Witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie będziemy sobie wspólnie oglądać i komentować program Patent na kasę. Bo widziałem wasze komentarze, wiem, że chcecie więcej odcinków z tego programu, więc here we go. Tym razem konkretnie odcinek czternasty, ale zanim przejdziemy do oglądania, oczywiście jak zawsze na początek proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdź na mojego Instagrama. Jak ostatnio sprawdzałem statystyki, to duża część mojej widowni nawet mnie nie subskrybuje. O co chodzi, ludzie?
Ludzie, subskrybujcie, dawajcie te suby, bo zaraz zniszczę. Znajdę was!
No, więc tym miłym akcentem rozpoczynamy odcinek. Oglądajmy, zapraszam.
Program zawiera treści, których wprowadzanie w życie może przynieść zarówno wymierną korzyść finansową, jak i przyczynić się do zyskania opinii osoby skąpej, przesadnie oszczędnej, w skrajnych przypadkach szalonej. Nadawca nie odpowiada za skutki naśladownictwa oraz nie gwarantuje zysków z prezentowanych rozwiązań.
I powiem to samo, co powiedziałem, gdy komentowałem pierwszy odcinek Patent na kasę. To po co powstał ten program, skoro nawet do końca te pomysły nie działają?
Automat na kieszonkowe. Wszyscy kochamy słodycze. W szczególności kochają je dzieci.
Fabryka czekolady, ja pierdzielę! Ja pierdzielę, fabryka czekolady! Czekoladka! To tu powstaje ta cała czekolada, zanim jeszcze się stanie sławna i trafi na półki sklepowe. Mm.
Nie będzie więc żadnym zaskoczeniem, że kochają je również dzieci pana Mirosława. Nastoletnia Matylda, której ze względu na figurę modelki niestraszne są kalorie, oraz Kuba, miłośnik gier komputerowych i pysznych węglowodanów.
Ta, sugerowanie, że Kuba jest fanem gier komputerowych grając na IdeaPadzie i prawdopodobnie, gdy to było nagrywane, był rok, nie wiem, dwa tysiące szesnasty czy coś. Na sto procent na tym laptopie napierdziela w gry komputerowe. Na sto procent. Na bank.
Mirek, przedstawiciel dużej firmy farmaceutycznej, kocha swoje dzieci nad życie. Kocha też pieniądze, z którymi nie lubi się rozstawać. Znajomi twierdzą, że Mirek jest sknerą i za jego plecami szepczą, że pieniądze kocha nawet bardziej niż dzieci.
Oj, zaraz bardziej od dzieci. No owszem, no dzieciom po prostu każę wypierdzielać do snu, a pieniądze to rozsypuję w łóżeczku, przykrywam kołderką, czytam im bajkę do snu i całuję w czółko jeszcze.
Tata, daj hajs. Dzięki.
Łatwo poszło. Ja nie wiem, czy tylko w moim domu tak było, czy może w waszych również, ale u mnie by ta metoda nigdy nie zadziałała.
Matylda i Kuba sępienie kieszonkowego odwiecznie zapracowanego taty opanowali do perfekcji.
Dzięki. Hej.
Mirek, mimo nawału pracy, jest dobrze zorientowanym w życiu swoich dzieci tatą i wie, na co jego pociechy przeznaczają lwią część kieszonkowego.
Tata, daj kieszonkowe.
Na słodycze.
Tylko żeby...
I również smocze monety.
Smocze jaja?
No daj więcej.
Sprytny tata wie, że z jego kieszeni tygodniowo na kieszonkowe odpływa jakieś czterysta złotych. Wie, że marże nakładane na słodycze przez osiedlowe sklepy są po prostu skandaliczne.
Na zdzierstwo Mirek się nie zgadza i dlatego postawił w kuchni własny automat na słodycze.
<laughs> Chcecie mi powiedzieć, że patentem na oszczędzanie pieniędzy na słodyczach dla dzieci jest kupienie gigantycznego automatu, który kosztuje pewnie z dziesięć tysięcy złotych i postawienie go w kuchni? No jak dla mnie to gigantyczna oszczędność, no nie, nie wiem, o co wam chodzi w ogóle.
Spadek po koledze, którego firma zbankrutowała. Mirek wypełnia automat słodyczami kupionymi w hurtowni najtaniej jak się da. Ceny za nie jednak ustalił sklepowe. W końcu oszczędza nie tylko na słodyczach, ale też na kieszonkowym. Oszczędność na zakupach w hurtowni to jakieś czterdzieści złotych miesięcznie.
Chciałbym zobaczyć rodzinę, która obejrzała ten odcinek i stwierdziła, że to jest świetny pomysł i sobie postawili automat ze słodyczami w kuchni. Ja, ja bym chciał to zobaczyć. <laughs>
A oszczędność na kieszonkowym? No cóż, czasem wraca do niego całe, czyli czterysta złotych od dwojga dzieci.
Ale panie Miras, jak pan tam wrzuca już te monety, to pan weźmie mi bounty, dobra? No jedno, no!
Takie oszczędności warto uczcić czymś słodkim. My jesteśmy pod wrażeniem pomysłowości Mirka. Nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć jego rodzinie słodkiego, miłego życia.
Może się mylę i nie mam absolutnie pojęcia, bo się na tym nie znam, ale mam, mam jakieś takie dziwne wrażenie, że to nie może być zdrowe psychicznie dla dzieci.
Tanie woskowanie.
Okej, czyli wiedza, której nie sądziłem, że potrzebuję, ale najwyraźniej.
Oto Nina, tłumaczka języka angielskiego.
Yes? Mhm. Okay. Okay, I will do it.
Oraz sknera, i to sknera z owłosionymi nogami, która powinna chodzić do kosmetyczki, ale z powodu skąpstwa nie chodzi. Z gęstym włosiem woli radzić sobie taniej.
No, patent na kasę i laska wyrzuca dobre maszynki do golenia i dosłownie całą tubkę kremu do depilacji. Patent na kasę!
Nina wyczytała w magazynach poświęconych urodzie, jak zrobić depilującą pastę cukrową domowej roboty i postanowiła to przetestować.
Depilacja pastą cukrową będzie przyjemniejsza od depilacji woskiem.
No owszem, boli jak zwykły wosk, ale przynajmniej sobie możesz tą pastę cukrową potem przekąsić, a jak wszyscy dobrze wiemy, słodycze uśmierzają ból. Tylko musisz tam jeden czy dwa włoski sobie wyciągnąć z tej pasty i mm, bon appetit.
Jej cena niestety będzie też troszeczkę wyższa, będzie zależna ona od gabinetu, w którym będziemy wykonywać zabieg. Będzie, jej cena będzie się stosunkowo różnić około stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu złotych.
Podgrzewa pożyczoną od sąsiadów szklankę cukru, dodaje jedną czwartą szklanki miodu, który dostała od babci i podgrzewa.
Jeszcze tylko sok z połówki cytryny i pasta cukrowa gotowa.
Czy tylko ze mną jest coś nie tak i bym się napił tego napoju bogów?
Oczywiście można próbować rekonstruować pastę cukrową samemu w domu, ale po co, jak produkty są dostępne, ogólnodostępne dla każdego z nas.
Koszt gotowej pasty cukrowej kupionej w drogerii to średnio dwadzieścia złotych, ale Nina ma ją zupełnie za darmo. Taka z niej spryciulka. Pasta wystygła. Można zaczynać. Nina nakłada ją więc dokładnie na nogi.
Ja, ja mam jakąś skazę w ogóle na psychice, ale dla mnie najgorszym we wszechświecie uczuciem jest nakładanie jakiegoś kremu, jakiejś pasty na siebie, a potem narzucanie ubrania na to i to się tak wszystko lepi i po prostu aż mi się wymiotować chce dosłownie. Więc jak ja teraz widzę, jak ona nakłada tą pastę i właśnie potem te paski przylepia do nóg, to po prostu o ciary, aż w ciary. O! O Jezu, albo jeszcze inna rzecz. Jak jesteś na plaży, wychodzisz taki mokry i piasek ci jak do ciebie lepi i cały w piasku jesteś pokryty też. Ach, Jezu, jakie okropne!
Wygląda na zrelaksowaną. Jak na razie idzie gładko.
Zabieg ten polega na usunięciu, na całkowitym usunięciu włosa wraz z cebulką.
Teraz wystarczy tylko energicznie pociągnąć i możemy się cieszyć gładkimi nogami przez długie tygodnie. No, Nina, co jest z tobą? Energicznie zerwać.
No dobra, okej. Czyli najwyraźniej jeden pasek wystarczy, więcej nie zrywam. Po prostu muszę się nauczyć żyć z tą pastą cukrową i tymi paskami na nogach.
Ała! Nawet nas to zabolało. Co to za drastyczne sceny? Po czterech godzinach Nina się poddała. I tak dzielna z niej dziewczyna. Żelazko? Czego to ludzie dla pieniędzy nie zrobią? Nina może cierpi, ale właśnie zaoszczędziła kasę. Prawie nam to umknęło w tym festiwalu tortur. Skoro w salonie depilacja całych nóg to koszt stu pięćdziesięciu złotych, a Ninie udało się wydepilować jedną nogę pastą domowej roboty, to oszczędziła siedemdziesiąt pięć zeta. Owacje! Owacje na stojąco dla tej dzielnej dziewczyny. Jak mawia stare porzekadło, żeby być piękną, trzeba cierpieć. Najwidoczniej dotyczy to również bardzo oszczędnych.
A widzicie, oszczędni ludzie, was też cierpienie i ból nie ominie. <laughs> Jezu, jakie to jest głupie. <laughs>
Patent na prasę. Czytanie prasy to osobiste i wymagające zaangażowania zajęcie, które zaspokaja ciekawość, dostarcza informacji, pogłębia wiedzę, skłania odbiorcę do zastanowienia i refleksji. Niestety papierowa prasa pomału odchodzi do lamusa. I kosztuje, słono kosztuje. Pan Waldemar, emerytowany wojskowy,
Tak, emerytowany wojskowy? Ja bym w życiu nie poznał. Po czym wy poznajecie, że on jest emerytowanym wojskowym?
człowiek lubiący porządek i wojskowy dryl we wszystkim, co robi. Uważa jednak, że lepsze jest wrogiem dobrego i ani myśli korzystać z cyfrowego dostępu do informacji.
Od czterdziestu lat co rano wstaje o piątej pięćdziesiąt, bierze zimny prysznic, goli się i gimnastykuje.
I to wszystko oczywiście w mundurze i krawacie.
Od czterdziestu lat też czyta papierowe gazety i nie zamierza zmieniać swoich przyzwyczajeń. Codziennie, punktualnie o ósmej rano zjawia się w kiosku, żeby przeczytać swoją ulubioną prasę. Pan Waldemar wyciąga z torby krzesełko wędkarskie, bo kto to widział tyle stać w tym wieku. W szczególności pasjonują go czasopisma wędkarskie, od których prasówkę zaczyna i którym poświęca około trzydziestu minut dziennie. Koszt takiej gazety to minimum dziesięć złotych. A jak widać na załączonym obrazku, pan Waldemar nie wyciągnął nawet portfela z kieszeni.
To jest dobry sposób na czytanie darmowej prasy i najświeższych informacji ze świata, owszem, zgadza się, gdyby tylko jeszcze kioski istniały. Ale też muszę przyznać, że te kilka lat temu, jeszcze w tych pięknych czasach, gdy w Empikach były kanapy, na których można było siedzieć sobie czytać, to zdarzyło mi się wpaść, poczytać sobie mangę i wyjść bez jej kupowania. No zdarzało się, no! Ale żeby nie było, w tamtych czasach, gdy to robiłem, byłem biednym studentem, nie miałem w ogóle pieniędzy na to, ale w dzisiejszych czasach obecnie bym już tego absolutnie nie zrobił. Nie, nie, nie. W dzisiejszych czasach bym poszedł do Empika, przeczytał sobie tą mangę na miejscu, po czym bym ją ukradł.
That escalated quickly.
Wyciągnął za to termos ze swoją ulubioną białą kawą. Wojskowa emerytura do niskich nie należy. Ale po co w zasadzie płacić za coś, co ma się za darmo i to na wyciągnięcie ręki? Emerytowany wojskowy, pan Waldemar, dysponuje oceanem wolnego czasu, który uwielbia spędzać na czytaniu oraz spacerach z ukochanym psem Hetmanem.
No fajnie, darmowe gazetki, ale mam ważniejsze pytanie. Dajcie mi patent na takiego hetmana, takiego pieseczka słodkiego, nie, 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 gdzie go można dostać?
Na szczęście w tym przypadku może połączyć obie ulubione czynności. Cierpliwość jego pupila ma jednak swoje granice. Po półtorej godziny stania przy nodze swojego pana, Hetman dopomina się o spacer. Pan Waldemar mimo wieku nie stracił wigoru, więc jeszcze tylko rzut okiem na piękne kobiety.
<laughs> Jezu. Okej, fair enough, no. Gratuluję witalności, proszę pana.
W jego kieszeni zostało właśnie czterdzieści trzy złote.
Zdarzają się takie sytuacje, że ludzie przy, przychodzą, przeglądają gazety i jakby nam to nie przeszkadza, bo są to jakby nasi stali klienci, czasami tych klientów mamy takich przelotnych, tak mówiąc w cudzysłowie, ale bardziej irytujące jest to, że osoby, które przeglądają gazety, nie odkładają ich na swoje miejsce, robią bałagan, co, co jakby w konsekwencji utrudnia zwroty.
Pan Waldemar bałaganu nie robi nigdy. W końcu uwielbia wojskowy porządek. W sobotę zjawia się w swoim ulubionym kiosku z wysłużonym, ale naładowanym tabletem i z wywiadowczą dokładnością fotografuje strona po stronie swoje ulubione czasopisma.
To już nie wiem, czy jest w porządku i czy to jest legalne, ale się domyślam.
Wszak niedzielne popołudnie to idealny czas na lekturę, a niehandlowe niedziele nie sprzyjają molom prasowym. Żeby jego ulubiony kącik prasowy nie zbankrutował, raz na jakiś czas pan Waldemar dokonuje stosownych zakupów.
Pudełko zapałek panu poproszę.
Gdyby pan Waldemar chciał kupić wszystkie interesujące go tytuły, musiałby wydawać na prasę około stu pięćdziesięciu złotych miesięcznie. I jako sknera mógłby tego nie przeżyć. Pan Waldemar woli je zainwestować w coś innego. Na przykład w mundurek dla hetmana.
Wybaczam temu panu, kupił mundurek dla hetmana, wybaczam mu skąpość. <laughs>
Darmowy kurs językowy. Umiejętność biegłego władania językiem obcym jest dziś na wagę złota. Choć wymaga czasu i wysiłku, to jednak warto nieco się potrudzić. Studentka anglistyki Diana, na co dzień pracująca jako kelnerka w ekskluzywnej restauracji, nie musi się przesadnie trudzić, gdyż nauka języków przychodzi jej z wrodzoną łatwością. Diana wyssała z mlekiem matki nie tylko zdolności językowe, miłość do oszczędzania, ale też urodę, która na mężczyzn działa jak magnes. Dowodem są wyjątkowo hojne napiwki, jakie faceci zostawiają Dianie podczas płacenia rachunków.
Chwila, chwila, czekajcie, cofnijmy się troszeczkę, cofnijmy. Okej, teraz widzę. Na rachunku jest napisane dwadzieścia pięć złotych coś tam, a ona dostała dwieście pięćdziesiąt złotych łącznie. Czy tyle się teraz daje na piwku?
Raczej nie. Diana nie zamierza ich jednak wydawać na koszmarnie drogie lekcje prywatne. Nie planuje też brać ślubu z żadnym dzianym starcem, który na obiad zamawia ostrygi czy nawet homara. Co to, to nie. Diana ma swoje zasady. Zdecydowała się wykorzystać swoje wdzięki zupełnie inaczej. Na portalach randkowych zaznacza, że interesują ją tylko obcokrajowcy. Na odzew z ich strony, w tak turystycznym jak Warszawa mieście, Diana nie musi długo czekać. Już następnego dnia w restauracji, w której pracuje, melduje się urodzony w Marsylii Jacques.
Parler français.
Teraz urocze dwie godziny z Jacques'em, który jak na nasze oko rozpływa się nad urodą Diany.
Ja się rozpływam nad wielkością zegarka Żaka.
Powiedz mi, skąd jesteś, co tutaj robisz?
En fait, moi, je viens de Marseille. Et je travaille dans une société, euh, une multinationale qui est un peu hors de la ville.
Słuchaj, ja się dopiero uczę francuskiego, więc może zaczniemy po polsku i kilka słówek mi potłumaczysz, wiesz, o co chodzi.
Ah, po polsku. Ah, ok. Ok. Ja akurat mieszkam.
Język francuski to dla Diany nowość, więc chłonie każde cenne słówko wypowiedziane przez Jacques'a.
Janvier, janvier,
Non, janvier. Exactement. Février, mars, avril, mai, juin,
février, mars, avril, mai, juin,
Brawo!
juillet.
juillet.
Zwłaszcza że koszt jednej godziny z francuskim native speakerem to około osiemdziesiąt złotych.
Donc, je Juillet, août,
Diana spędziła na darmowych korepetycjach z Jacques'em ponad
Septembre,
octobre,
dwie godziny.
octobre.
novembre.
Oszczędność sto sześćdziesiąt złotych. Plus napoje, za które zapłacił oczywiście Jacques, siedemdziesiąt złotych. W sumie w dwie i pół godziny dwieście trzydzieści złotych.
Chciałem tylko powiedzieć, że to, co robi Diana, jest bardzo, ale to bardzo złe. Łamie dosłownie serca mężczyzn dla swoich korzyści. I dodatkowo jeszcze pije te napoje darmowe i tak dalej. Bardzo, bardzo nieładnie.
Ich habe ein Bitte an Sie. Hm. Gestatten Sie bitte?
Piętą Achillesa Diany jest język niemiecki.
Das ist nicht mein Koffer.
Mimo to postanowiła opanować go do perfekcji.
Ich habe Nummer
Spotkania z przystojnymi Niemcami trwają więc nieco dłużej i są znacznie częstsze. Zwłaszcza z jednym Niemcem, Romanem.
Fahrkarte.
Also, erzähl mir ein bisschen, wie es lief bei dir in der letzten Woche. Alles klar bei dir?
Teraz rozumiem, dlaczego dali ostrzeżenie na początku odcinka, że niektóre z tych metod mogą nie działać. Bo niektóre z nich są po prostu głupie, a jeszcze inne, jak w tym przypadku, są po prostu złe.
Alles okej.
Alles okay, ja?
Ja.
Ja.
A może coś z tematu pracy posłuchać, no bo gdybym chciała tak wyjechać na przykład do Niemiec, znaleźć jakąś pracę, może jakieś takie, wiesz, podstawowe rzeczy.
Stelle.
H.
S T E L L.
I L.
E, nicht I, sondern E L L.
E.
L, L, E, Stelle.
L.
E am Ende, Stelle. Halbe Stelle.
Czyli pół etatu, a cały etat?
Stelle.
Już niebawem będzie musiała mu jednak powiedzieć, że mogą zostać najwyżej przyjaciółmi.
Stelle, ein E. Stellen, sondern Stelle.
Łapała.
Ja. Und äh, in welchem Bereich möchtest du arbeiten? Auch als Kellnerin? Möchtest du Kellnerin sein?
No, kelnerka, no na przykład.
Kellnerin. Mhm.
Dwie godziny z prywatnym nauczycielem to koszt stu sześćdziesięciu złotych. Ale randka to okrąglutkie zero złotych.
Zum Wohl.
Zum Wohl.
Zum Wohl.
Diana, która jednocześnie uczy się i pracuje, może sobie pozwolić na językowe schadzki średnio co dwa tygodnie, więc w miesiącu oszczędza około pięćset złotych.
Hallo, ich bin Diana, suche Arbeit, Halbstellen, Vollzeit.
Diana w przyszłości chce wyjechać z Polski i pracować za granicą. Biedny Romek chyba niepotrzebnie się tak zaangażował.
Jezu, pierścionek zaręczynowy, Jezu! <laughs>
Ballada o dwóch bateriach. Piloty zdalnego sterowania, elektroniczne zabawki, bezprzewodowe klawiatury i myszy to jedne z wielu popularnych urządzeń, które do działania wymagają zasilania tak zwanymi paluszkami.
Błagam, że tą niesamowitą metodą na oszczędność na bateriach było po prostu to, że koleś kupił dwie sztuki baterii, z którymi chodzi po całym mieszkaniu i za każdym razem jak musi skorzystać, nie wiem, z pilota, to sobie wkłada do pilota, klik, wyjmuje, musi skorzystać z budzika, to sobie wkłada te bateryjki, klik, ustawia budzik i tak cały czas te same baterie <laughs> przenosi.
Zwykle mamy w domu po kilka sztuk takich baterii. Zwykle. Tadeusz nie jest przeciętnym obywatelem. Jest prepersem, a przynajmniej lubi tak sam siebie nazywać.
O mój Boże, teraz Preppers nam pokaże, gdzie się szuka baterii. One w ziemi podobno rosną, jak trufle.
Pod ziemią rosną.
trzy i pół tysiąca euro kilogram.
I kto to je? Szlachta.
Główne cechy prepersa to samodzielność i gotowość do przetrwania w warunkach klęski, wojny, Armagedonu. W trudnych, apokaliptycznych czasach Tadeusz jest gotowy niemal całkowicie zrezygnować z używania prądu i prowadzić swoje gospodarstwo domowe, posiadając w domu tylko dwie baterie, bo zakup paluszków do każdego z urządzeń to zbyt duży wydatek.
Czyli okej, dosłownie trafiłem z tą niesamowitą metodą. Ma po prostu dwa paluszki w domu. A, jest. Nie, nawet mi się nie chce, już nie chce mi się tego nawet komentować.
Oczywiście to baterie nadające się do ponownego ładowania. Tadeusz, w zależności od potrzeb, przekłada swoje dwie baterie do konkretnego urządzenia.
Ale wykorzystanie baterii, które można ładować, to jest akurat genialny pomysł i to bardzo polecam. Mhm. Jeżeli już nawet nie mówimy o samej oszczędności, tak ekologicznie?
I tak, żeby zobaczyć najnowsze informacje z kraju i świata, musi zasiąść przed telewizorem pięć minut wcześniej.
Najpierw musi włożyć baterię do pilota od telewizora i go włączyć. Potem trzeba wyciągnąć z niego baterię i przełożyć do pilota od dekodera. Teraz już tylko znaleźć odpowiedni kanał i mamy to. Można spokojnie oglądać.
Nie no dobra, ja się przyczepiłem rzeczywiście o te baterie. Dałoby radę tak żyć, z tymi dwoma paluszkami przekładać je zawsze. No trudne by to było życie i się marnowałoby strasznie dużo czasu, ale można rzeczywiście oszczędzić. No nie, niech będzie, no.
Tadek uwielbia też słuchać swojego ulubionego radia. Oczywiście na baterię. Układ trawienny Tadka na szczęście nie działa na baterię. Po posiłku pora na ćwiczenia. piętnaście minut ostrego treningu. Oczywiście na baterię.
<laughs> Już naprawdę myślałem, że Tadek będzie ćwiczył czy coś, ale nie, nie, to tylko pas wibrujący z Mango.
Przedstawiamy rewelacyjny pas do ćwiczeń Gymform Abs and Core od Mango.
Bo wy nie rozumiecie, ten pas jednocześnie wibruje i się nagrzewa i wytapia tłuszczyk z brzuszka. Tak, tak, to ma dużo sensu. Mm. Ja pamiętam ten pas, bo jak ja byłem młody, czasami obejrzałem właśnie jakąś reklamę Mango i pamiętam, że to było w reklamach Mango, ale z tego co pamiętam, to też ludzie testowali te pasy i nigdy absolutnie chyba nie działały.
Kiedy chce chwilkę popracować, najpierw wkłada swoje dwie baterie do bezprzewodowej klawiatury,
<laughs> Wkłada baterię do klawiatury, a jak chce z myszki skorzystać, żeby na przykład kliknąć ikonę, to przekłada baterię z klawiatury do myszki, klika ikonę, potem z powrotem do, do klawiatury, pisze sobie, potem z powrotem do myszki i zapisuje plik.
a następnie myszki. Da się? Da się. Zanim Tadek położy się spać, przekłada baterię do budzika.
Boże, nawet trafiłem z tym budzikiem. Ja muszę naprawdę przestać to robić, ale ja to nie kontroluję. Po prostu debilne myśli pojawiają się w moim umyśle i sobie myślę, nie, to jest tak głupie, że nie może się sprawdzić. Po czym się sprawdza zawsze?
Nigdy też nie zapomina ich wyciągnąć zaraz po przebudzeniu. W końcu dla nich też każdy dzień jest pracowity. Podsumujmy. Tadeusz używa tych samych baterii do radia, obu pilotów, bezprzewodowej klawiatury i myszki, pasa do ćwiczeń, spieniacza do mleka i budzika. Koszt dwóch takich baterii wraz z ładowarką to około trzydzieści złotych. Gdyby chciał posiadać osobne zestawy baterii w każdym z tych urządzeń, musiałby jednorazowo wydać około stu czterdziestu złotych. Ale te sto czterdzieści złotych oszczędza. Do tego można dodać sześćdziesiąt złotych, które co miesiąc oszczędza na prądzie z sieci. Nobel dla Tadka, to znaczy dwie stówki dla Tadka. Dodatkowo swoje akumulatorki ładuje, jak zresztą większość rozsądnych ludzi, w pracy.
Tadek oszczędza na prądzie również, bo się podłączył bezpośrednio do rozdzielni <laughs> nielegalnie.
Tadeusz jest komornikiem, więc nikt nie zwraca uwagi na jego drobne dziwactwa. Pamiętajcie, baterie są odpadem niebezpiecznym i toksycznym dla środowiska. Dlatego najlepiej, tak jak Tadek, zużywać ich jak najmniej.
Chociaż jedna dobra rada w tym programie, chociaż jedna.
Kwatera za zero.
Krótkoterminowy wynajem mieszkań zdobywa popularność w galopującym tempie. Znudzeni bezosobowymi hotelowymi standardami, turyści wybierają wygodę i konkurencyjne ceny u prywatnych najemców. Dagmara, była nauczycielka w technikum budowlanym, odziedziczyła niedawno mieszkanie po babci i planuje, mówiąc wprost, tłuc na nim walutę.
Ja się zawsze pytam, gdzie jest moja babcia i moje odziedziczenie mieszkania?
Odświeżenie takiego mieszkania to lekko licząc trzy tysiące. Ale Dagmara załatwiła, że uczniowie jej szkoły w ramach praktyk zrobili to za okrąglutkie zero złotych.
Genialne.
Dagmara dokupiła tylko troszkę plastikowej tandety z Chin, wazonik z kwieciem, parę świec, kocyk i podusie. Za cały ten interior designerski szał dała dwadzieścia złotych. Na tych dwóch dychach skończył się nakład finansowy Dagmary w wynajmowane mieszkanie. Rok temu Kraków, w którym znajduje się jej kwatera, odwiedziło niemal trzynaście milionów turystów.
I tylko połowa z tych turystów stwierdziła, że nigdy do Krakowa nie wróci. <laughs>
Wspaniale!
Jak widzicie, konflikt Warszawa-Kraków trwa w najlepsze.
Wśród nich zawsze znajdą się tacy, którzy nie zwrócą uwagi na niewypraną pościel. Dagmara postanowiła nie inwestować w koszmarnie drogie firmy sprzątające i sama ogarniać swój interes. Za sprzątnięcie, starcie kurzów i jeszcze przebranie pościeli taka firma ryknęłaby stówkę. Jak złoto. W końcu jest to kilka godzin roboty. Dagmara woli oszczędzić.
Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju udogodnienia dla gości, ja jestem na tym punkcie bardzo wyczulona. Zazwyczaj jak mam gości z zagranicy, to staram się zostawić w lodówce coś, co jest zarówno smakołykiem z naszego kraju, jak i, jak i staram się, żeby, żeby mieli tam na powitanie coś, co jest charakterystyczne dla, dla nich, dla, dla ich kraju.
Jak przyjeżdżają ludzie z Ameryki, to mają w lodówce schabowego, a obok pistolet. <laughs>
A wodę pije przecież każdy. Darmowa woda w lodówce pochodzi z kranu, ale przecież Kraków ma jedną z najczystszych kranówek w Polsce. Pranie ręczników z łazienki to też dyskusyjna sprawa. Cały świat przecież chce oszczędzać wodę, a ekopolityka cieszy się ogromną popularnością, nawet w najdroższych sieciowych hotelach. Trzymanie ręczników w zamrażalce przez kilka godzin nie tylko wymraża bakterie, ale i eliminuje zapach stęchlizny oraz uporczywe koszty prania.
No, ale mimo wszystko ja bym osobiście wolał wiedzieć, że ręczniki są po poprzednich gościach wyprane.
Dagmara oszczędza na usługach pań sprzątających, bo wie, że takie usługi nie są tanie. A ile dokładnie kosztują i czy są tego warte?
Paniom sprzątającym, które, które pomagają sprzątać nasze apartamenty, płacimy w okolicach dwudziestu złotych za godzinę. Najważniejszy dla mnie jest kontakt z gościem, no i zdecydowanie czystość, dlatego że to po prostu powoduje, że goście do nas wracają. Atmosfera i, i czystość.
Czystość może być tania jak barszcz, dlatego finanse się Dagmarze zgadzają. Czynsz wraz z opłatami kosztują ją czterysta osiemdziesiąt złotych. W sezonie jest w stanie zarobić na czysto nawet trzy tysiące miesięcznie na wynajmowaniu mieszkania. Cenę za dobę ma atrakcyjną, bo sto pięćdziesiąt złotych dla turysty to grosze i co najmniej dwadzieścia razy w miesiącu ktoś się decyduje na jej apartament. Dzięki tym trzem tysiakom Dagmara mogła się przebranżowić i już nie jest nauczycielką.
Boże, robot sprzątający, wy nawet nie wiecie, jak ja kocham takie rzeczy. Od lat siebie nie odkurzałem. <laughs> I jedyna rzecz, jaką mi brakuje w tych robotach, to to, żeby jeszcze na szafki wchodziły i mi na szafkach kurz sprzątały, to by już zupełnie było mua. Chociaż w sumie okna też by mogły być. No. I pranie mi rozpakować w sumie też. Dobra, jednak wymagam kilku rzeczy od takiego robota.
Jest królową bookingu. Wam możemy od serca poradzić. Sprawdzajcie dobrze wynajmowane apartamenty. Albo zaszczepcie się na tężec.
Może to tylko ja, ale ponownie wolałbym się nie szczepić na tężec, gdy tylko jadę do Krakowa. No przyznam szczerze, że przyjemnie się ogląda ten program, ale błagam, nigdy nie próbujcie tych metod, ja pierdzielę. No jedynie ewentualnie to, że można kupić akumulatorki zamiast baterii, to to jest akurat świetny pomysł, naprawdę polecam. No dobra, kochani, dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. Oczywiście, jak zawsze na koniec proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie mojego Instagrama. I dajcie mi suby, dajcie, pewnie się zastanawiacie, kiedy przestanę prosić o suby, a to jest bardzo proste, gdy zdobędę je A także oczywiście czekam na waszą opinię odnośnie dzisiejszego odcinka w komentarzach, no i napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z programu Patent na kasę.
Wszystkie.
A ja się z wami żegnam, jeszcze raz dziękuję i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, jak zawsze za dwa dni o godzinie szesnastej. Do zobaczenia.